To miłość sprawiła, że przeżyli ze sobą siedemdziesiąt lat. Ślub wzięli dwudziestego trzeciego października tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w kościele parafialnym w Kałowie, nieopodal Poddębic. W tej samej świątyni dwudziestego piątego października dwa tysiące piętnastego roku przyrzekali sobie to samo co wtedy, na kolejne lata, na kolejne dziesięciolecia.
siedemdziesiąt lat to tylko nie łatwo jest przeżyć, ale być ze sobą to jest wielkie, kochani, święto. I dzisiaj wam, kochani, z tej jakże ważnej dla was rocznicy chciałbym wam złożyć, abyście w zdrowiu, z Bożym błogosławieństwem zawsze szli przez życie, abyście, kochając się wzajemnie, potrafili ukazywać wszystkim, którzy z wami się spotykają, tę przeogromną miłość, która płynie z waszego serca. Szczęść wam Boże na to wspólną drogę życia.
Kazimiera i Henryk Zającowie znali się od zawsze. Urodzili się w Ciężkowie w tym samym tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku. Pan Kazimierz trzy domy dalej od pani Kazimiery. Razem chodzili do szkoły i niemal wszystko robili razem od dziecka. Razem przeżyli wojnę. W kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pan Kazimierz dostał powołanie do wojska. Służył dwa i pół roku w Krakowie w jednym z pododdziałów drugiej Armii Wojska Polskiego. Na ślub dostał urlop. Po wojsku wrócił do rodzinnego domu, a krótko potem znalazł pracę w Straży Pożarnej w Aleksandrowie Łódzkim. Po siedmiu latach pan Henryk zmienił pracę. Został robotnikiem w zakładach pończoszniczych Sandra w Aleksandrowie. Tam też pracowała do emerytury pani Kazimiera.
Poznaliśmy się od małych dzieci, od dzieciństwa. Razem do szkoły chodziliśmy, mieszkaliśmy trzy pobudynki tylko, bo na wsi się rodziliśmy, trzy pobudynki od siebie. Tak żeśmy się i zapoznaliśmy się później, no, zeszliśmy się przeważnie.
Chodziliście razem na im zabawy.
Tak, razem na zabawy, razem to i tak doszło do tego naszego małżeństwa.
Może pani powiedzieć, jak pani poznała męża?
O, babcia nie powie.
Jak poznałam blisko, tak, blisko mieszkaliśmy, tak, biliśmy się,
Jak byłaś mała, blisko mieszkaliście. Byli sąsiadami. Już trochę się biliśmy, trochę się bawiliśmy.
tak, bo mama, nie mogę mówić.
Na długie pożycie mają skuteczną receptę.
Jako recepta kochać się, szanować się, przede wszystkim zdrowym być. Żeby w życiu powodziło się jak najlepiej, to trzeba uczciwym człowiekiem być.
O, to w mojej myśli, w moim tego. A te wszystkie ze żoną dobrze żyć, w przyjaźni, kochać się, szanować się, no i żeby dużo pieniędzy zarobić.
Były życzenia stu i więcej lat życia, kwiaty i prezenty.
Miłości przede wszystkim, radości, no i spełnienia tych marzeń jeszcze najskrytszych. No i tego, co ksiądz życzył jeszcze te pięć lat w takiej kondycji.
Po nabożeństwie uroczystość rodzinna przeniosła się do Ciężkowa, gdzie jubilaci urodzili się, gdzie spędzili dzieciństwo i młodość. Tam czekała na nich niespodzianka.
To miłość, myślę, dawała wam siłę na każdy dzień. A jak wiemy, życie nie składa się tylko z dobrych chwil, ale z dni trudnych, gorszych, lepszych. Przeszliście i przechodzicie przez to życie, będąc dla nas wszystkich wzorem. Za to serdecznie wam dziękuję. Przyjmijcie w moim podarunku ode mnie i od mojego Sławka te kilka chwil uczty duchowej Orkiestry Dętej.
Dziękuję.
Sto lat zagrała orkiestra dęta Ochotniczej Straży Pożarnej ze Spycimierza.
Państwo Zającowie doczekali się czwórki dzieci, siedmiorga wnuków i czworga prawnuków.
Tato był typowym mężczyzną, który powinien opiekować się kobietą, rodziną, mimo ciężkich warunków w latach pięćdziesiątych, sześćdziesiątych, bo sam pracował, no potrafił jakoś to obdzielić. I dom, jeśli chodzi o swoją małżonkę, moją mamę, i o nas. Jak, jak mówię, była nas czwórka, no i wychować, sam pracował. A y, o tej miłości, o której mówił, to towarzyszyła im zawsze. Zawsze, od początku, jak pamiętam, do końca. Był otwarty na ludzi i jest otwarty w dalszym ciągu. Szanuje bliźnich, sąsiadów. Yy, nie ma dla, dla niego, że to pokolenie jest inne, bo ma inne poglądy, inne jakieś yy, tradycje i tak dalej. Traktuje wszystkich i z młodymi potrafi się dogadać, i ze starszymi również.
A jak to wyjątkowe pożycie oceniają wnuczki i prawnuk państwa Zająców?
Ja uważam, że dlatego, że mają taką kochającą rodzinę, która jest zawsze z nimi. E, Spędzamy wspólnie e, każde weekendy, każde święta, nigdy nie zostali e, sami. E, Mają czwórkę dzieci, siedmioro wnucząt i czworo, te, czworo teraz prawnucząt. Więc wydaje mi się, że to też dzięki temu i oczywiście dzięki temu, że się szanują.
Przykład moich dziadków jest taki, że dziadek zawsze powtarzał, że stare rzeczy należy naprawiać, a nie wyrzucać i nie kupować nowych. Czyli ja wnioskuję z tego, że po prostu wszelkie problemy należy rozwiązywać, rozmawiać, tak jak dziadek z babcią zawsze powtarzali, że oni ze sobą rozmawiali, tak ja do swojego małżeństwa też taki przykład biorę.
Że przeżyli tyle lat razem, bo nie zdarza się to zawsze, tak? No i na pewno, że y, mają tyle dzieci, często do nich przyjeżdżam, bardzo ich kocham, no i podziwiam ich, że właśnie, że tyle lat przeżyli razem.
Państwo Zającowie od dziesięciu lat mieszkają z córką w Ciężkowie. Hodują kury, króliki, gołębie, które są wielką pasją pana Henryka. I te gołębie, panie Henryku, te króliki, te kury trzymają państwa przy życiu.
No tak, przy życiu to wszystko, wie pan, to człowieka podnosi do życia, wszystko radość. Jak grukają, jak latają, <laughs> to wszystko jest moja pociecha.
Ile tych gołąbków, ile królików, ile kurek?
O, królików jest pewno piętnaście, a gołębi to czterdzieści przeszło. <laughs> To już ja od młodych lat. No bo moje ro- rodzice też się interesowali gołąbkami. Tatuś też żył siedemdziesiąt dziewięć lat i też się interesował. Ja też tak, no. Tu jest gdzie trzymać, bo tutaj córka, u córki, no.
Kazimierze i Henrykowi Zającom życzyliśmy dwustu lat życia, bo gdyby ludzie dożywali takiego wieku, zapewne stałoby się to ich udziałem, bo przecież łączy ich bezgraniczna miłość.